Oczywiście pompa specjalna. Ten sobie zamknąć próbował. No i co z tego, że... Nie no. <laughs> Oczywiście zajebał. Jak coś, widzowie. Namierzyli mnie, nie wiem jakim cudem, ale to grzybek był, to chyba już wiem, jakim cudem, bo ponieważ stream jest odpalony na drugim monitorku. Lecimy do przodu, nie śpimy.
Co?
Hmm, spoko.
A, no, normalna gierka, nie?
Hmm, no klasa.
No. Pierwszy raz.
Czwarty bik. Oj, chyba zaczy...
Weź, weź stakuj trzy, stakuj trzy, bo ja już mam full.
Tylko... Wow, fajnie!
Daj.
Typy się kampią w krzaku! Oj. Oj. Klasa. O! Jesuniu!
Hity. On też.
Okej, ja dostaję tyle z auta. A ja nie mam maców, ja nie mam maców. Mam, mam zero maców! Jak to się dzieje?
Ja też mam zero.
Ten akurat nie dostał tego zrobiłem.
No dwóch zostało.
Tam dostał.
Ale są spajkaksowane.
Ej, ty wziąłeś łuk?
Kolejne. Mam dwanaście części samochodowych.
I ty masz jego łuk jakąś?
Nie.
Ulala! Nie no, mordo, taki shitonik poleci macie, to jest paza.
Ma zero.
Jakbyś widział, jakiego shitona mu zrobiłem ja.
Ma w boksie. White ma, dead, red.
Ta, widzę. Nice.
Pod nazwą, pod nazwą, mam flopery, mam flopery.
Ta. Ja nie mam maca.
Mam sześć floperów, sześć floperów.
Chodź low, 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 low.
Tak, tak, tak.
Rozciągaj. Duo zostało.
Masz, masz, masz flopera, masz flopera jednego.
Będzie trzeba ich zabić.
Bij mnie, bij mnie.
O!
Pompę, pompę nie ma, pompę nie ma.
Wiem. Ja nie mam maca, będziemy musieli i tak wyjść na laser.
No musimy już iść. Rzućcie mi jednego. Nie ma, mam za masą. Chodzę do nas, chodzę do nas. Nie, nie blokuj, nie blokuj. No,
A, sorry. To jest nie do wygrania raczej.
Pięć, pięć floperów mamy.
Nie no, to było i tak nie do wygrania, mieli sto sto. Nie wiem, coś musieli zrobić. Jezu, jakoś dziwne tego.
Nie wiem, że wszystkie ruszone, jak najdalej.
Nie no i jakieś dziwne lagi mam, jakoś w ogóle myszkę mam dziwnie przesuniętą, nie myszkę, tylko klawiaturę i mi... Chłopca edit kursa robi.
Jeden na was.
dwieście.
Nice. To za naj.
W ogóle, klasa.
No. Lepszy niż
No, mordo. Chyba dziesięć killi się... Nie no, są szanse jeszcze. Czekaj. Ta, widzę chłopa. Uuu! Wiesz co, mu dałem headshot sniper. Prawie.
Yes, I am, Doritos. I'm having a good time. Got a video uploaded, t uploaded today, too, as well. She's not here.
Nick, how we doing, man?
I'm doing good. I wish I could talk to you. I'm so sorry my mic's not working. Poor guy.
I'm not even sure if you can hear me.
Oh my gosh, that was wreckage right there. I can definitely hear you. I'm gonna go on a zipline and mechanical bow down. Oh! Oh!
Digla, albo nie, to chcę. Nie, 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 zostawcie mi to. No i S. No i S. Nie ma skrzynki. Nie, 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 młody, tu nie ma skrzyneczki akurat. Niestety ci się nie przytrafiło szczęście. Co sądzę o Jacobie? Nie lubię go. Gram z nim codziennie, gram duo, trio, ale no średnio za nim przepadam, no. <laughs> Nie no. No. Dobra, zabij mnie. <laughs> Ty nobie. dwadzieścia dziewięć. Dobrze. Zabij mnie, pokonaj mnie. Pokonaj mnie! trzydzieści siedem. Uuu, spokojnie, Mateusz, oddychaj, weź głęboki wdech, zero stresu. Życie jest piękne, grasz sobie w Fortnite. No nie mogę tu postawić. Co to jest? Aktywuj przebranie za rekwizyt. O kurde! Ty śmietnikiem jestem. Ty, i co teraz? Jak z tego wyjść? Co teraz? Ja nie chcę już! Ale możesz nie spamić? Nie, no i... O! <gasps> Dead. Co tam, frajerze z makeshiftem? Ale free, widzowie, ale free. No i free. Uff. Na klipa? Może być.
Jak ktoś tam strzela, ludzie tu są. Ten pierwszy ma zero. Ale widzowie, co? F*** został.
O mój Boże, co?
Ja mam zero maca, typie. No i k***cząca. Nie! Nie! No padłem od niego, nie wierzę! Co się właśnie stało kamerką? Ja k***a! Jesteś na...
To jest... To masz też spaza, to masz tu wszystko. Nie no, kurde, teraz sobie zawiodłeś trochę. Nie będę mówił, że nie. Trochę mnie zawiodłeś tutaj.